Mój mąż był bezrobotny przez ponad rok, podczas gdy ja pracowałam na 12-godzinnych zmianach i zajmowałam się całym domem, mimo że cierpię na przewlekłe problemy zdrowotne. A potem poprosił mnie, żebyśmy otworzyli nasze małżeństwo, bo jego potrzeby nie były zaspokajane. Mam 29 lat, jestem kobietą, a mój mąż ma 31 lat. Jesteśmy razem od 8 lat, z czego ostatnie 3 jesteśmy małżeństwem. Małe rzeczy wciąż się kumulują i nie wiem nawet, jak mam zacząć rozmawiać o tych problemach. On chce mieć wkrótce dzieci, ale ja nie mam pewności, czy mogę mu zaufać, że mnie wesprze. Próbuję ustalić, czy powinnam pracować nad naszym związkiem, czy po prostu odejść. W ciągu ostatnich 4 lat zmagam się z przewlekłymi problemami zdrowotnymi, a tylko w tym roku przeszłam 3 operacje, żeby naprawić różne kwestie zdrowotne. Nasze życie intymne od kilku lat nie jest dobre, odkąd zachorowałam, może raz lub 2 razy w miesiącu. Powiedział mi, że to za mało, że czuje się odrzucony i że pogarsza to jego zdrowie psychiczne. Ale jeśli będziemy mieć dzieci, to przecież i tak nie będziemy mogli uprawiać seksu, dopóki się nie zregeneruje. Pracuję od 5 do 6 dni w tygodniu na 12-godzinnych nocnych zmianach w służbie zdrowia. Jestem głównym żywicielem naszej rodziny. On zmienia pracę co chwilę, a ostatnio przez ponad rok był bezrobotny. Twierdził, że aplikuje do pracy, więc go nie naciskałam, bo wiem, że obecny rynek pracy jest okropny. Ale odkryłam, że kłamał, przez ostatnie 6 miesięcy nie złożył żadnych aplikacji, w tym do miejsc, które poleciłam mu przez znajomości. Pokłóciliśmy się strasznie i powiedziałam mu, że jeśli do końca miesiąca nie będzie miał pracy, to odchodzę i niech sam radzi sobie z rachunkami. Nie minął nawet tydzień, a już znowu pracował w swojej starej firmie. Wciąż to ja gotuję, sprzątam i zajmuję się domem w moje dni wolne. Spędzam 3 do 4 godzin tylko na tym, by przygotować wszystko na kolejny tydzień. Nawet gdy był bezrobotny, nie robił nic, tylko grał w gry wideo w innym pokoju, podczas gdy ja spałam. Kiedy się budziłam, czekało na mnie pranie do przełożenia albo kuweta do posprzątania. On chce dzieci wkrótce, ale moje przewlekłe problemy zdrowotne sprawią, że ciąża będzie dla mojego ciała bardzo trudna. Duże ryzyko zdrowotne, musiałabym przez cały czas leżeć w łóżku i ciągle chodzić na wizyty lekarskie. Nie mogłabym pracować ani robić niczego konkretnego i boję się, że nie dostanę wtedy wsparcia, którego potrzebuję. Nie wiem już nawet, czy chcę mieć z nim dzieci. Dostaje co miesiąc pieniądze z ugody sądowej i twierdzi, że to wystarczy, by zrekompensować brak moich dochodów, jeśli zajdę w ciążę. Tylko że ta kwota to mniej niż 1/4 tego, co ja zarabiam w 2 tygodnie. Czuję się już teraz jak jego matka. Czuję, że byłabym jedną z tych mężatek samotnie wychowujących dzieci. Pytałam go o terapię indywidualną lub dla par, ale jest obojętny, mówi, że terapia wcześniej nie pomogła. Pytałam o leki, ale nie chce brać żadnej tabletki codziennie.
Nie chcę wyjść na wredną czy manipulującą, ale jestem bliska tego, by spisać wszystko, co robię, opłacanie rachunków, obowiązki domowe, czas pracy i tak dalej, i kazać mu to robić przez miesiąc, a potem niech mi powie, czy naprawdę uważa, że możemy teraz mieć dzieci. Edycja. Kilka rzeczy, ponieważ to prawdziwa historia, a nie wygenerowana przez AI i ja jestem prawdziwą osobą, która podejmuje decyzję, by przetrwać w obecnej sytuacji gospodarczej. 1. Pracuję tyle godzin, żeby uzbierać dni wolne i chorobowe na operację i czas rekonwalescencji. Tak, mam FMLA, ale ono wypłaca tylko 60% mojej pensji, podczas gdy wykorzystanie płatnego urlopu daje mi 100%. Dodatkowo dyżury wyjazdowe są płatne 1,5 raza więcej, a za dodatkowe godziny dostajemy $10 za godzinę. Pracuję w tym szpitalu od 2015 roku, najpierw jako asystentka medyczna, CNA, potem od 2018 jako flebotomistka, a od 2020 jako pielęgniarka RN, więc mam staż, który wiąże się z dodatkowymi korzyściami. Kocham związki zawodowe. 2. Pracuję na nocne zmiany, ponieważ dają mi elastyczność, której potrzebuję. Uwzględniają moje ograniczenia zdrowotne. Mam szczęście, że pracuję w szpitalu, który używa podnośników i jest obsadzony tak dobrze, jak się obecnie da. Dodatek za nocną zmianę to dodatkowe $6 za godzinę, to szybko się sumuje. 3. Moje operacje były laparoskopowe, a czas rekonwalescencji wynosi od 1 do 4 tygodni. Operacja pierwsza i trzecia były badawcze. Druga miała na celu usunięcie zmiany na jelitach, która łączyła je ze ścianą brzucha, oraz pomoc przy jajniku. Rekonwalescencja trwała 4 tygodnie plus kolejne 4 tygodnie z ograniczeniami. Czeka mnie czwarta operacja, usunięcie woreczka żółciowego. Rekonwalescencja to od 1 do 2 tygodni z dodatkowymi 2 tygodniami ograniczeń. Tak, miałam dużo operacji w tym roku, ale wcześniej żadnej i chyba że liczyć gastroskopię i kolonoskopię, badania dna miednicy, test opróżniania żołądka, rentgeny, tomografie komputerowe, rezonanse magnetyczne, badania laboratoryjne, testy genetyczne i skanny HIDA. Albo zmiany diety i leki, które trzeba brać miesiącami, zanim w ogóle pojawią się jakiekolwiek efekty. Mam również wszczepiony implant antykoncepcyjny, jego usunięcie wymagałoby opinii 3 różnych lekarzy i nadzoru. 4. Zablokowałam wszystkie konta mojego męża i jego znajomych, których znam. Planuję to wszystko usunąć w pewnym momencie, ale z każdym komentarzem i każdym napisanym słowem czuję coraz większą złość. W tym momencie nie obchodzi mnie, czy to znajdzie, może to będzie dla niego kubeł zimnej wody, którego potrzebuje. 5. Nasz ślub miał się odbyć w listopadzie 2020 roku, wiadomo, że to się nie udało. Przełożyliśmy go na koniec 2021, żeby nie stracić zaliczek. Rzucił pracę 2 miesiące po naszym ślubie. 6. Są ludzie, którzy gotują na zapas na tydzień i znajdują w tym relaks.
Mój szpital zapewnia uniformy, a w domu mam więcej niż 6 par bielizny, więc to nie tak, że nie mam w co się ubrać, jeśli nie robię codziennie prania. Doceniam wszystkie komentarze, ale szczególnie do tych nieuprzejmych. Proszę, pamiętajcie, że jestem prawdziwą osobą. Przykro mi, że muszę uzasadniać każdy drobny szczegół dotyczący moich problemów zdrowotnych. Niestety, dziewczyna z ortezą na kolanie w gimnazjum czasem dorasta i nadal ma problemy zdrowotne. Uśmiechnij się, to mój pierwszy raz w życiu i nie wszystko będzie idealne. Staram się jak mogę, a czasem ludzie robią głupie rzeczy, bo kogoś kochają. Aktualizacja 16 lipca 2025 roku. Witajcie ponownie. Kilka dni temu przeszłam operację i ponieważ mam teraz wolne, pomyślałam, że napiszę aktualizację dla tych, którzy są ciekawi. Będzie długa i przepraszam z góry. Rozmawiałam w zeszłym tygodniu z moim prawnikiem i obecnie przygotowywane są dokumenty. Plan jest taki, że zostaną mu formalnie doręczone, gdy wróci z delegacji za 2 tygodnie. W jeden z moich dni wolnych chciałam porozmawiać z nim o naszym związku. Nie poszło dobrze. Spędziłam noc na sprzątaniu i doprowadzaniu domu do porządku, bo mój poziom lęku był bardzo wysoki. Kiedy obudził się rano, śniadanie było gotowe, a my rozmawialiśmy tylko o błahostkach. Zaczęłam rozmowę, pytając go, czy jest szczęśliwy w naszym związku. Oto skrót naszej rozmowy. Ja, czy jesteś szczęśliwy z tym, jak wygląda nasz związek? Czuję, że jesteśmy bardziej współlokatorami niż małżeństwem. On, nie sądzę, żeby którekolwiek z nas było szczęśliwe od dłuższego czasu. Nadal cię kocham i chcę wychowywać z tobą dzieci. Będziesz wspaniałą mamą. Od jakiegoś czasu chciałem z tobą porozmawiać o czymś. Ja, okej. On, pamiętasz moich znajomych z nazwa miasta? Mieli problemy w związku po tym, jak fałszywe imię wyznał, że jest aseksualny? Otworzyli swój związek, żeby fałszywe imię mógł nadal zaspokajać swoje potrzeby. W tym momencie tylko się w niego wpatrywałam. Mówił dalej. Dołączyłem do kilku grup online. Ludzie mówili, że to uratowało ich małżeństwa. Teraz dużo podróżuję służbowo, to byłoby co 2 tygodnie. Wiesz, jestem wtedy we nazwa miasta, więc nie byłaby to osoba, którą znasz albo kiedykolwiek spotkasz. Ja, co do cholery. On, no pomyśl, mogliśmy mieć surogatkę w ten sposób. Wiem, że to dużo, ale moglibyśmy to jakoś rozwiązać. Zawsze mówiłaś, że chcesz kiedyś adoptować albo być rodziną zastępczą. To byłoby jak tamto. Ja, czy zapłodniłeś jakąś kobietę? To twoja pokrętna próba powiedzenia, że mnie zdradzasz, gdy jesteś w delegacjach? On, nie, nie, Boże, nie. Była jedna dziewczyna w barze, która ze mną flirtowała i to po prostu było miłe, być w ten sposób pożądanym. Potem wyjął telefon i zaczął mi pokazywać grupy wsparcia, do których dołączył online dla osób poliamorycznych żyjących w związkach monogamicznych.
Były 3 albo 4 grupy, w których pisał przez ostatnie tygodnie, próbując zdobyć odwagę, by porozmawiać ze mną o otwarciu naszego małżeństwa. Wspomniał też, że wie, iż rozważam przejście na kontrakty podróżnicze, więc mogłabym tam poznawać ludzi, ale potem wracalibyśmy do domu, by być razem, bo nadal się kochamy. Nie mam nic przeciwko ludziom w związkach poliamorycznych. Mamy takich przyjaciół, poznaliśmy ich partnerów, wychodziliśmy razem. Ale to po prostu nie dla mnie. Gdy jestem z kimś, chcę być jedyną osobą, z którą ten ktoś jest. Nie chcę regularnie robić testów. Nie chcę ryzyka niespodziewanej ciąży. Nie chcę czuć zazdrości ani zastanawiać się, czy piszę właśnie z inną kobietą, zamiast spędzać czas ze mną. Pozwoliłam mu skończyć swoją przemowę, zanim powiedziałam, że od dawna nie czuję się, jakbyśmy byli naprawdę małżeństwem. Mam dość słuchania, że chcę być z innymi kobietami. To zabiło we mnie ostatnie uczucia, jakie mogłam mieć. Już go nie kocham. Pozostanie razem nie uszczęśliwi żadnego z nas. Oboje chcemy dzieci, ale nasze harmonogramy są różne. To, czego chcemy od przyszłości, teraz się różni. Poprosiłam go, by się wyprowadził. Nie wyglądał na zaskoczonego. Wyszłam z kuchni i pojechałam do przyjaciółki, bo po prostu nie mogłam tam być. Spędziłyśmy dzień, pijąc i jedząc lody, a ja przechodziłam od płaczu, przez śmiech, po krzyk. Ona też obecnie przechodzi przez rozwód z powodu uzależnienia swojego byłego męża od pornografii i długów, w które ich wpędził. Dała mi namiary do swojego prawnika i kilka dni później umówiłam się z nim na spotkanie. Wróciłam do domu następnego dnia i większość jego rzeczy była już zabrana. Jego strona szafy była pusta. Jego kot, rzeczy w łazience, kilka naszych ślubnych zdjęć zniknęło ze ścian i nie mogę ich znaleźć, więc myślę, że je zabrał. Zabrał też swój sprzęt do grania. Dom wydaje się teraz niesamowicie pusty. Jestem przyzwyczajona do bycia sama, bo często wyjeżdżał służbowo, ale teraz moja szczoteczka do zębów samotnie stoi w kubku przy umywalce. Garaż wydaje się większy. Łóżko jest zimne. Gotuję już tylko dla jednej osoby. Tęsknię za jego obecnością. Tęsknię za tym, że miałam do kogo wrócić. I nie będę kłamać, przez ostatni tydzień płakałam, a moje serce boli. Nie rozmawialiśmy przez kilka dni po jego wyprowadzce. Najpierw odezwała się jego mama, zanim on sam. Chciała wiedzieć, jak się czuję i czy może jakoś pomóc. Miałyśmy świetną relację i szczerze mówiąc, będzie mi jej bardzo brakować. Mamy podobne ograniczenia dietetyczne, choć z różnych powodów, i była moją partnerką do kulinarnych przygód. Wychodziłyśmy na kawę albo lunch do kilku restauracji i kawiarni, w których mogłyśmy bezpiecznie jeść. Zaprosiła mnie na kawę i poszłam. Następnego dnia spotkałyśmy się i rozmawiałyśmy o różnych sprawach, aż w końcu temat zszedł na rozwód. Powiedziała mi, jak on sobie radzi, przeprowadził się do jednego z domów na ich posesji.
Mają około 60 akrów i 4 domy, w których mieszkają członkowie rodziny. Podobno praktycznie nie wychodzi z łóżka. Martwi się o niego i chciała, żebyśmy jeszcze raz porozmawiali. Zapytała, czy byłabym gotowa pójść na terapię dla par. Powiedziałam jej, że o to prosiłam przez ostatni rok. Odpowiadał, że nie. Tonęłam, a on nie chciał ratować. A teraz, gdy zdecydowałam się odejść, nagle chce naprawiać. Nie potrafię już tego. Milczała przez chwilę, a potem zapytała, czy jeszcze go kocham. Kocham i nie kocham. Powiedziałam jej, że kocham to, kim był, ale mam w sobie tyle bólu, że nie czuję już tej miłości. Nie mogę dalej się nim opiekować, jakby był moim dzieckiem. Nie mogę sama finansować całego naszego życia. Potrzebuję partnera, który potrafi mnie wspierać, a nie czułam się wspierana przez jej syna od bardzo dawna. Obie płakałyśmy pod koniec rozmowy i mocno mnie przytuliła, zanim wyszła. Następnego dnia on chciał porozmawiać i wrócił do domu, żeby to zrobić. Gdy wszedł, było niezręcznie. Chciał mnie przytulić. Gdy to zrobił, spróbował mnie pocałować, ale odwróciłam głowę i pocałował mnie w policzek. Rozmawialiśmy przez dłuższą chwilę o naszym związku i jak do tego wszystkiego doszło. Przeprosił za wiele rzeczy, podał konkretne przykłady, że nigdy nie pomagał w domu, że mógł zrobić znacznie więcej, skoro i tak był w domu. Powiedział, że to nie było wobec mnie fair, że wszystko zrzucił na mnie. Opowiedział, że rozważa nową pracę taką, w której nie musiałby podróżować i że jest zgodna z kierunkiem jego studiów. Zaktualizował mnie też na temat swojego kota, który ma trudności z przyzwyczajeniem się do nowego domu. Powiedziałam mu, że będę miała dla niego dokumenty do podpisania za kilka tygodni. Nie mógł mi spojrzeć w oczy do końca tej wizyty. Pomogłam mu spakować kilka drobnych rzeczy, które zostawił w domu, i znów wyszedł. Podczas wizyty u prawnika rozmawialiśmy o tym, jak będzie wyglądać cały proces rozwodowy. Chyba że będzie chciał zatrzymać dom, w takim razie planuję wykupić jego połowę. Jeśli to zrobię, jest duża szansa, że nie będę musiała płacić alimentów, chyba że o nie zawalczy. On ma potencjał, by zarabiać więcej ode mnie, więc mój prawnik uważa, że i tak nie będę musiała nic płacić. Nie mamy dzieci, chyba że liczyć dzieci futrzaste. Niedawno zrobiłam test ciążowy, żeby się upewnić, i nie jestem w ciąży, więc to nie będzie miało wpływu. Każdy z nas posiada własny samochód i samodzielnie za niego płaci. Mamy wspólne oszczędności, ale mogę udowodnić, że przez ostatnie 2 lata tylko ja wpłacałam na to konto, więc najprawdopodobniej większość tych środków przypadnie mnie. Na razie ich nie ruszam, poza opłatami za rachunki domowe, zgodnie z zaleceniem prawnika.
Mam nadzieję, że wkrótce będę miała dokumenty dla mojego przyszłego byłego męża do podpisania. Jeśli zdecyduje się wynająć prawnika, to będzie miał czas, by je przejrzeć. Moje dwa koty leżą ze mną w łóżku i nie opuszczają mnie od jego wyjazdu. Próbują mnie pocieszyć, ale to trudne. Moja przyjaciółka, która również przechodzi rozwód, powiedziała, że będziemy miały razem gorące lato dziewczyn i choć to mnie rozśmiesza, to nie sądzę, że jestem gotowa. Ani nawet blisko. Nie chcę poznawać nowych ludzi. Nie chcę znów przeżywać pierwszych randek. Chyba przez jakiś czas po prostu będę singielką. Moja mama wysłała mi wiersz Nigdy już nie pokocham tak samo po tobie autorstwa Ali Harding, po tym jak powiedziałam jej o rozwodzie. Płaczę za każdym razem, gdy go czytam. Nauczyłam się wiele z tego związku. Jestem pogodzona z tym, że przez najbliższą przyszłość będę tą starą, szaloną kociarą. Dziękuję Redditowi za wsparcie i za to, że ktoś potwierdził, że moje uczucia są prawdziwe. Jeszcze nie wiem, czy usunę to konto, czy nie, ale nie sądzę, że zaktualizuję ten wpis, ani że kiedykolwiek znów się tu zaloguję. Mam nadzieję, że wszyscy będą szczęśliwi i zdrowi. Uśmiechajcie się. Trzymajcie się. Kolejna historia. Zaplątałam wyjazd na narty z moim chłopakiem i jego znajomymi, ale oni mnie wykluczyli, mówiąc, że to teraz i męski wypad, więc anulowałam wszystkie rezerwacje, które wcześniej zrobiłam, przez co musieli zapłacić kilka tysięcy więcej w ostatniej chwili. Mam 27 lat, jestem kobietą. Mój chłopak ma 29 lat. Zaplanowałam wyjazd na narty z nim i kilkoma naszymi znajomymi, głównie jego znajomymi. Zarezerwowaliśmy wszystko z wyprzedzeniem, poinformowaliśmy ich, że mogą dołączyć lub nie. Planując, ustaliliśmy, że zabierzemy nasze komputery, żeby urządzić LAN party podczas pobytu. Gram z moim chłopakiem, robiliśmy to już wcześniej. Kilka osób wyraziło chęć udziału. Byliśmy naprawdę podekscytowani. Niedawno, kiedy dotarliśmy do domu kogoś ze znajomych, żeby wspólnie obejrzeć mecz, dowiedziałam się, że nie jestem już zaproszona na ten wyjazd. Bo dziewczyna jednego z jego znajomych nie mogła pojechać z powodu pracy i teraz to ma być męski wyjazd. Poczułam się dotknięta. Wkurzyłam się i zapytałam, jakie prawo mają do tego, by mnie odwołać z wyjazdu, który to ja zaplanowałam. I że teraz zasadniczo robią z tego zakaz wstępu dla kobiet. Nie rozumiem tego. Przecież regularnie planujemy wspólne rzeczy i ja w nich uczestniczę. Często dzielimy te same zainteresowania. Więc jestem zdezorientowana i zraniona tą sugestią, że byłabym rozpraszająca, przeszkodą, zepsułabym zabawę. Oni to zbagatelizowali.
Więc teraz jadą beze mnie i bez nikogo innego. Mój chłopak czuje się rozdarty. Jest typem, który chce wszystkich zadowolić i nie lubi konfrontacji. Jego znajomi czasem mówią dziwne rzeczy o kobietach i twierdzą, że to żarty, ale przez to wszystko czuję, że może jednak nie to były żarty i że nie traktują mnie nawet jak koleżanki. To taka ostatnia kropla, bo wcześniej działy się podobne rzeczy, które wtedy zignorowałam, myśląc, że to może tylko moje złe zrozumienie. Ale zamiast być ich koleżanką, jestem po prostu dziewczyną ich kolegi. I to naprawdę boli. Bo bardzo im pomagałam. Poświęcałam swój czas. Przykład, jeden z nich zwymiotował po całej łazience na imprezie u znajomego. Był zawstydzony i pijany, nie wiedział, jak to posprzątać. Więc to ja posprzątałam. Organizowałam spotkania w moim domu, zawsze starałam się, żeby było fajnie. Nie rozumiem. Powiedziałam im, że to kurestwo, bo to ja zorganizowałam ten wyjazd, więc to nie ich decyzja, kogo zaprosić. Potraktowali mnie jak emocjonalną histeryczkę i uznali, że przesadzam i powinnam się ogarnąć. Od tamtej pory odmówiłam rozmów z niektórymi z nich. Wszyscy zachowują się tak, jakbym nie chciała, żeby faceci wychodzili razem i robili swoje rzeczy, jakbym była kontrolująca. Narracja wśród naszych znajomych całkowicie się rozmyła i teraz to ja jestem przedstawiana jako ta zła, szczególnie w porównaniu do innych dziewczyn, które miały jechać i są w porządku z tym wszystkim. A tak naprawdę mam to gdzieś. Oni i tak ciągle wychodzą na męskie wieczory czy męskie wypady. Ja po prostu chciałam cieszyć się wyjazdem, który sama zaplanowałam, niezależnie od tego, że jestem dziewczyną. Nie sądzę, że powiedzenie im, że i tak pojadę, cokolwiek by zmieniło. Nie potrafię sobie teraz wyobrazić, że tam jadę, wiedząc, jak się naprawdę czują, to byłoby pewnie bardzo nie. Ale to wszystko stworzyło rozdźwięk między moim facetem a jego znajomymi. Oni mówią mu, że jestem nierozsądna i przesadzam, a on zaczął mówić, że chyba nie pojedzie. Jest naprawdę wkurzony na nich, ale nie chce rozwalać całej dynamiki grupy. Wiem, że mogę zaplanować coś innego, ale to naprawdę boli. Aktualizacja 1. Jestem totalnie przytłoczona wsparciem w tej społeczności. Naprawdę spodziewałam się, że to ja będę tą złą w tej sytuacji. Czytam wszystkie komentarze i próbuję nie płakać LOL. Postaram się odpisać, jeśli dam radę. Zdałam sobie sprawę, że liczba osób, które faktycznie uważają mnie za przyjaciółkę, dramatycznie spadła, albo może zawsze tak było, a ja dopiero teraz to zauważyłam. To boli mnie znacznie bardziej niż jakiś głupi wyjazd. Wyjazd to tylko wiśnia z gówna, że tak powiem. Nie zamierzam rzucać mojego chłopaka. Zasługuję na to, by spróbować porozmawiać ze swoimi znajomymi i zobaczyć, czy coś może się zmienić. Na ten moment całkowicie odsunęłam się od tej grupy znajomych. On powiedział, że jeśli nadal będą się tak zachowywać, to zacznie szukać nowych przyjaciół.
Wierzę mu. Sama miałam fatalnych znajomych i kiedyś byłam częścią dość okropnej społeczności internetowej, trochę podobnej do Kiwi Farms. Po prostu z tego wyrosłam, kiedy zrozumiałam. Oni nie żartują ani nie trolują, oni po prostu są nieszczęśliwymi dupkami. Niektórzy się zmienili i postanowili przestać być śmieciami. Dlatego mamy tu trochę sytuację żaby w gotującej się wodzie. Dla mnie to było tak powszechne, bo z takich miejsc się wywodzę, z takich środowisk i internetowych kręgów. Żałuję, że kiedykolwiek byłam częścią czegoś takiego. Byłam po prostu samotną, przygnębioną i wściekłą młodą osobą. Nawet kobiety mogą zostać zindoktrynowane w przestrzeniach, które z założenia mają je wykluczać. Po prostu to rozumiem, chyba. I nadal tęsknię za niektórymi z tych ludzi i życzę im, żeby potrafili odpuścić swoją nienawiść. Anulowałam wszystko, co zaplanowałam na ten wyjazd. Odzyskałam wszystkie zaliczki, więc żadna strata. Mój chłopak i tak z nimi jedzie, żeby sprawdzić, czy da się jeszcze uratować te relacje. My natomiast planujemy prywatny wyjazd tylko we dwoje po tym wszystkim. Dziękuję wszystkim za komentarze, za poświęcony czas i za rady. Czuję się bardzo samotna, jeśli chodzi o prawdziwych przyjaciół, ale przynajmniej teraz wiem, na czym stoję. Aktualizacja 2. Myślałam, że nie obchodzi ich, że wszystko odwołałam, ale dowiedziałam się, że byli naprawdę wściekli. Ze względu na to, jak blisko było do daty wyjazdu w porównaniu do momentu, gdy pierwotnie rezerwowałam, musieli zapłacić znacznie więcej. Musieli podzielić się dodatkowymi kosztami, łącznie kilka tysięcy dolarów, co dało po kilkaset dolarów więcej na głowę w ostatniej chwili. Teraz wszyscy mnie nienawidzą. Ale w ogóle mnie to nie obchodzi. Jeśli to czytasz i wiesz, że to o tobie, przestań łapać kobiety w klubach i udawać, że nie wiesz, że to napaść seksualna. Przestańcie obgadywać kobiety, które są na tyle miłe, że w ogóle chcą z wami spać. Ser kozi zamiast ud, myślę, że jest jeszcze seksowniejsza, odkąd bierze tabletki? Jesteś śmieciem. Przestańcie oceniać nasze ciała, podczas gdy sami jesteście pokryci wrastającymi włosami, macie cofającą się linię włosów i jesteście zakompleksieni, bo kiedyś byliście niscy i braliście zastrzyki hormonów wzrostu. To nie jest nasza rola, żebyście czuli się lepiej ze sobą, podczas gdy plujecie na nas. Przestańcie udawać, że kogoś lubicie, a potem obgadywać go za plecami i zgadnijcie co? Ludzie gadają. Wiem wszystko. Wszystko, co powiedzieliście, już wyszło na jaw. Przestańcie wmuszać drinki ludziom, którzy ich nie chcą. Przestańcie wspominać o dawnych podbojach seksualnych w obecności ich partnerek albo żon. Przestańcie zapraszać byłe dziewczyny ludzi tylko po to, żeby wywołać dramę. Przestańcie wielbić facetów, którzy nienawidzą kobiet. Przestańcie mówić, że kobiety są emocjonalne, skoro sami nie potraficie zapanować nad własną złością. Chcecie mówić o samokontroli? To spróbujcie ją zastosować na sobie. Przestańcie myśleć, że jesteście dobrymi ludźmi. Mój facet już was nawet nie lubi, bo udowodniliście, że to nigdy nie były żarty.
Prawie przekonaliście go, że jestem zbyt wrażliwa i że nie umiem przyjąć żartu. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście na tym wyjeździe na narty. Mam nadzieję, że było warto, warto stracić przyjaciela. Straciliście najlepszego człowieka, jakiego mogliście mieć w swoim życiu, tylko dlatego, że myślicie, że bycie dupkiem jest atrakcyjne. Ja tylko chciałam być waszą przyjaciółką. Dzięki za manipulację, gaslighting i porzucenie mnie zamiast tego.